To niedobrze, że gra Buraską, bo nie byłem na to przygotowany. Wziąłem Heavika, a on wziął taki mobilny czołguś. Mógłby pojechać środkiem i próbować mnie wykryć na przejeździe. Na przykład gdzieś tutaj mógłby pojechać. Mógłby, nie musi to, tego zrobić, ale mógłby. Z naszej perspektywy nic nie musimy robić. Wystarczy kampić. On musi przyjechać. A jak nie przyjedzie, to ma za mało punktów w grupie i przegra. Więc ja nie muszę już nic robić. On musi coś zrobić. Daj wina, please. No nie mogę, bo jest na streamie bitwa. Bana dostanę, jak będę robił ustawki. Niestety, ale ustawki są zakazane w World of Tanks. Nie proszę, aby ktoś pomagał mi, ale też nie może mi... Nie mogę ja pomagać w ten sposób, bo to się źle skończy dla nas wszystkich, będziemy ukarani. Zagram trochę ofensywniej. To jest ryzykowne, jeśli on jest na środku, ale chcę coś zaryzykować. Panie Kubek, nie no, nie jest to ograniczone osobowo, no. Każdy może wziąć udział. Tylko pamiętaj, żeby wbić z tego linku, co jest przypięty dziesiąty poziom.
Hmm. Witaj, Legion Speed, witaj. Widz gra na remis, no chyba tak. Nie wiem, jak to się stało, że tak wjechałem w niego. Tiger Blood, dwieście złotych jest nagrodą. dwieście złotych. O, i doszła nam kolejna osóbka, sześćdziesiąt pięć. Tak, naszym przeciwnikiem jest Skoda T pięćdziesiąt sześć, Archie trzy trzy trzy. Gość ma mało życia, tysiąc pięćset dwadzieścia. A można z tym dwustu złotym poczekać do wafla? Tak. Jeśli będziesz chciał poczekać z podarunkiem do momentu jakiejś fajnej premki, to też tak możemy zrobić. To nie jest tak, że muszę ci to wysłać, nie wiem, w sekundę. Jeśli będziesz chciał poczekać na paczki świąteczne, na paczki waffentragerowe, to spoko. Możemy tak się umówić, że wygrany po prostu poczeka z nagrodą, z odbiorem nagrody. No najrozsądniej byłoby poczekać nawet na paczki świąteczne tak naprawdę. Ale paczki z Waffentragerem też spoko. Za dwie stówy to na pewno dostaniesz czołg premium, co nie? Za dwie stówy to nie ma bata, dostaniesz za to jakiś fajny czołg. Albo nawet kilka czołgów przy właśnie świętach. Nie trafił. I znowu nie trafił. O Jezu. Czyli Holandia jest droga, mówisz? Holandia nie jest tanim krajem do mieszkania.
Mamy bitwę, moi drodzy, z Caernarvonem. Jacho. Gość ma nick Jacho. T trzydzieści dwa po buffie? Też nie grałem jeszcze T trzydzieści dwa po buffie. Ale czekaj, jakim T trzydzieści dwa po buffie? Bo T trzydzieści dwa nie dostało buffa teraz, tylko dawno temu. Przegrał to, bo się zamknął. Nie można się tak zamknąć. Tak, sto złota jest gwarantowane. sześćdziesiąt siedem osób już mamy, moi drodzy, w Hero Wars. Dziękuję wszystkim. Pamiętajcie, żeby wbijać dziesiąty poziom i zgarniać kasę. Może być Paysafe Card. Jak ktoś będzie chciał nie do wota, to może być Paysafe Card, bo może niektórzy będą chcieli sobie kupić coś innego do innej gry. Nie pomyślałem o tym na początku, więc jak ktoś będzie chciał po prostu dwieście złotych, też może mieć normalnie dwieście złotych do jakiejś innej gry jako Paysafe Card. Tak może być dla kogoś lepiej niż po prostu yy, uwarunkowanie, że to musi być wot. Nie musi być wot.
Ja mam lepszy D P M. Odbił się. Odbił się. No i koniec. Wykrzyknik e-mail. Chciałbym zagrać sobie bitewkę Caernarvonem też, bo już dwa Caernarvony wciągnąłem dzisiaj. I ogólnie wolę Caernarvona. No ale nic się nie dzieje, to jest dopiero czas na plan. Penetracja to zależy właśnie od pocisku. Załaduję sobie goldowe. One mogą przebić mu łatwo w miarę wieżyczkę. Nie wziąłem turbosprężarki, mam nadzieję, że mi się nie przyda. Mam nadzieję. On ma dużo lepszy zasięg widzenia, więc ważne jest z mojej perspektywy doprowadzić do walki kontaktowej. Szukamy kontaktu. I podpinamy się do gniazdka. No. Najgorszy ten zasięg widzenia jest chyba dla mnie, wiecie? Najbardziej się boję. O właśnie. Czegoś takiego. To jest na pewno bardzo niekorzystne. Bo tam są różne nasypy, co nie? Jest płotek. Fajnie jakby jeszcze podjechał. No Caernarvonem byłoby dużo lepiej. On jest bardzo mądry, bo stoi za murkiem, co nie? Za tym płotkiem. Wykrzyknik mody, tak, jest taka komenda.
Dobra. To prawda, te pechy siadły w miarę dobrze. Szukam walki kontaktowej. Szukam walki kontaktowej, jadę na blisko. Może chcieć uciekać. Nie trafił. Próbuję się ustawić za nasypem, chcę mieć pewne strzały. Raz. Ale zlagowało, Jezu. Ale zlagowało. Pięknie. Na komputerze i na telefonie to na pewno może być. Jak masz telefon, a no kto nie ma telefonu, to możesz sobie na telefonie zrobić na przykład. Okej, mamy Rexa jako przeciwnika, to bardzo źle. No to jest on w dużo lepszej sytuacji. Rexik jest przepotężny, to jest kot. Rex jest potworkiem. Tak, grałem troszeczkę w Wiedźmina trzy Reku. To panie Kozak nie musi być złoty, to może być dwieście złotych w formie Pay Save Card. Zamek jedzie jak coś. No, tak czy siak przydałoby mi się, kurde, posiadanie wiesz czego? Optyki, no taki kurde. O, zobacz. Coś... Coś dziwnego gra. Kapuje, nie kapuje, cholera go tam wie. Patrz, jak jest ustawiony.
Dostał! Dostał na ślepo. Dostał. No niestety, zdąży przodować. No to drzewo nie pomaga. Finał!
Jak multi nie wygra, to jak Santos out. Oj. Ej, czyli jakby Polska dostała się do finału, to byś zwolnił Santosa? Santosa? Finał to za mało? Ja rozumiem, jakbym nie dostał się do kwalifikacji albo z grupy nie wyszedł. Ale no kurde, zwolniłbyś za finał? Naprawdę? Ja bym go nawet nie zatrudnił. Jest całkiem dobrze. Mistrzostwo zdobyte! Nie zwolnisz mnie! Nie zwolnisz mnie, mordko. Pierwsze miejsce w Europie. Łatwo poszło. Finał, finał oczywiście, mówię o finale. Purcelix, dobrze, spoczko.